No halo? Dobra, już się otwieram. Jak widzicie, robota idzie. Nie zdążyłem się nawet z wami przywitać, takie mamy tempo pracy. Dzisiaj miałem tyle załatwień. Chłopaki działają, to zdążyłem tylko z kamerą wpaść. Przyjdę tutaj, będzie ciszej. Jeszcze muszę pojechać po busa jakiegoś, bo nasz się może nie skończył, ale ciągle się psuje, są problemy z busem, a nie mamy na to czasu w sezonie, więc y, zamówiłem przyczepkę, przywieźli. Jadę teraz po nowego busa z hakiem, będziemy rozkładać ciężar na przyczepkę i na y, większy samochód. No bo niestety jeden za bardzo cierpi, no i są właśnie efekty ciągłych awarii, ciągłego, ciągłego uszkodzenia czegokolwiek. Ostatnio koło wystrzeliło, teraz pasek jakiś czy tam coś strzeliło, więc po prostu musimy rozłożyć ten ciężar. Tutaj chłopaki za parę godzin skończą. Jest grubo. Jest grubo, nie zauważyłem, bo się spieszyłem, no i zleciłem tylko położenie dziesiątki styropianu, natomiast samego betonu, samej wylewki wychodzi między piętnaście a siedemnaście centymetrów. Można było dać jeszcze z dwójkę styropianu, żeby było mniej. No ale no to cóż, pójdzie więcej, no to będzie spokojnie na siłowni i będzie można wszystkim rzucać. Raczej nie pęknie i na pewno samochód jakiś większy będzie spokojnie, czy cięższy, bo większy to nie wejdzie, czy cięższy będzie mógł spokojnie sobie tutaj wjechać.
Więc jak widzicie, dzieje się. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach będziemy dopinać tematy. Muszę ten złom tutaj gdzieś odwieźć. Tutaj już wysprzątałem żonie, te belki trzeba pomalować, pozamawiać kinkiety, no porobić trochę takich rzeczy, żeby już było ładnie, żeby było fajnie. Bramy garażowe na dniach będą montowane, na dniach będą kamery montowane, na dniach będą tutaj kinkiety, wszystko montowane, tak że po prostu będzie szło szybko i taśmowo. Żeby zrobić stan deweloperski, no oczywiście bez sufitu, bo nie mam czasu na sufity, sufity będę robił przed zimą, ale żeby zrobić jak najszybciej, żeby można było już te samochody wprowadzać. Gotowe. Jeszcze nie posprzątane, ale środek gotowy. Możemy zrobić sobie szybkie podsumowanie, bo ja muszę jechać zaraz po samochód. To będzie sobie ładnie schło. Tak jak mówiłem, jest to projekt domu Adaś X L, tylko w formie garażu, więc wielkości, szerokości, kąty dachów. Wszystko jest to samo, co nasz projekt domu Adaś X L. Tak jak wspomniałem, za chwilę będę te worki zabierał, tylko muszę na razie skoczyć w jedno miejsce, bo wyjeżdżamy za chwilę z żoną po samochód następny na firmę, w sensie po busa, bo niestety ten piękny dżentelmen, który jest tutaj, ciągle się psuje. No i akurat dojechał podstąd i trzeba go zawieźć do serwisu, a my nie mamy czasu w sezonie letnim, naprawdę mamy urwanie głowy, mamy zleceń na Półtora roku do przodu, nie możemy sobie pozwolić na takie przestoje, więc weźmiemy drugi samochód, żeby on był w razie W. Ten będzie jeździł koło domu, przewoził lekkie rzeczy, jakieś X P S-y, jakieś siatki, jakieś coś, kanalizację na przykład, coś, co jest potrzebne. Natomiast tamten razem z przyczepką, który chcemy kupić, czyli już duże Iveco, ma być po to, żeby właśnie gonić na trasy, żeby to wszystko przewozić. Więc musimy się streszczać, żeby zdążyć pojechać i obejrzeć w miarę o normalnej godzinie samochód, bo jest trochę daleko, ale u nas nie ma niestety co kupić. Więc tak to wyszło. Podsumując na szybko, za piasek zapłaciłem w granicach dwóch tysięcy, bo jeszcze domawiałem samochód. Poszło jakieś dwadzieścia trzy tony, bo tutaj było dwadzieścia pięć ton przywiezionych, ale to było grubo, co widzieliście. Między piętnaście a siedemnaście centymetrów. Nie zauważyłem, że jest taka różnica, bo nie sprawdzałem. Podejrzewam, że jakbym wiedział, że jest taka różnica, w sensie taka grubość, to bym dołożył sobie tam z trójkę czy z, czy z piątkę nawet styropianu i bym sobie rozłożył to. I bym zapłacił za styropian powiedzmy tam sześćset złotych czy tam czterysta złotych i bym miał po prostu mniej tego wszystkiego. Ale ze względu na to, że jest to garaż i nie zauważyłem, że aż tak grubo tu będzie, no to jest grubo. Więc piasek niecałe dwa, cement kupiłem za dwa i pół tysiąca, ale nie poszedł cały, więc podejrzewam w zaokrągleniu, że koło dwóch tysięcy, bo tu są worki, tu są worki, tu. Tam jeszcze jest coś na palecie, więc podejrzewam, że koło dwójki. No i muszę posprzątać to, za chwilę wezmę czarny worek i będę to zbierał. Siatka zbrojeniowa tysiąc, no to tu macie dwa, dwa, siatka, czyli macie pięć tysięcy. No i za robociznę chłopaki wzięli dwa tysiące siedemset złotych. Z tego co pamiętam, dwa tysiące chyba siedemset sześćdziesiąt, coś takiego, bo żona płaciła. Więc możecie sobie to wszystko ładnie sumować i wam wyjdzie, ile wyszły wylewki w projekcie Adaś X L dziewięćdziesiąt osiem metrów w odmianie garażu, czyli WAGHouse Garage. No bo już zostawiliśmy projekt, zostawili, zmieniliśmy tylko nazwę, żeby się to nie mieszało. Więc jeżeli kanał jest WAGHouse, na tym podwórku mamy WAGHouse sto sześćdziesiąt, no to po prostu tutaj z projektu Adaś X L z naszej pierwszej strony dom dwadzieścia pięć tysięcy, tylko teraz jak ten projekt będzie w sprzedaży, to nie będzie się nazywał Adaś Garaż, tylko WAGHouse Garage. Tak, żeby była taka odmiana. Co do bram garażowych, tak jak mówiłem, bramy są, czekają, będą troszkę skrócone, bo jak montowali nam okno, to nie spojrzeli na tą kreskę, którą zostawiłem i zrobili nam tą wysokość okna do kreski, która była do czegoś innego, a nie była wyznacznikiem stanu zero. Więc nie zauważyłem tego. Chłopaki zapytali się, powiedziałem, że jest tam zaznaczone przy, przy drzwiach. Owszem, było, ale z drugiej strony, więc jest troszkę wyżej.
Więc brama garażowa powinna mieć w świetle dwieście dwadzieścia pięć, natomiast będzie miała dwieście dziewiętnaście. Duża nie jest różnica, ale po prostu coś tam tej różnicy będzie. Więc jeden panel będzie cięty po to, żeby to ładnie pasowało. Więc teraz mamy piątek, godzina dwunasta, chłopaki po siódmej przyjechali, zdążyli już wszystko ładnie zrobić, tak, dwunasta dwadzieścia, zdążyli wszystko ładnie zrobić. Dzisiaj tutaj trzeba pilnować, żeby nikt tu nie wszedł, żaden zwierzak, ani my, ani Adaś, ani dzieci, w ogóle ktokolwiek, żeby tu nie wszedł. A jutro będziemy to podlewać. Więc podejrzewam, że będzie to podlewane obficie jutro, pojutrze i po pojutrze, no bo wiadomo, jest tutaj grubo i to też nie może zbyt szybko oddać wody, bo popęka. Coś tam pęknie, ale nie powinno to być strasznie dużo. No i co będzie dalej? Podejrzewam, że damy żywicę, żeby było szybko, żeby było szybko, zwłaszcza że jest to garaż. Na tamtej części, gdzie ma być siłownia, gdzie ma być takie pomieszczenie gospodarcze, zobaczymy, co będzie. Podejrzewam, że damy tak samo żywicę wszędzie, bo nie chce mi się już bawić z tymi płytkami, płytkarzami, tymi wszystkimi rzeczami, więc podejrzewam, że za miesiąc czasu rozłożymy sobie tutaj, rozlejemy sobie tutaj żywicę, w sensie zlecimy komuś, my nie będziemy tego robić, wiadomo, tylko zlecimy żywicę w jakimś ładnym kolorze, świecącą. Zobaczymy, na pewno będzie ładnie. Więc ja się z wami żegnam, dzięki za dzisiejszy odcinek, widzimy się w kolejnym. Pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja. I do zobaczenia. Cześć.